W 1989 roku na ekrany kin wdarł się przełomowy film, który na zawsze odmienił oblicze kina akcji. Syndykat zbrodni w reżyserii Johna Woo nie był tylko kolejnym filmem akcji. To było pełne gracji i emocji arcydzieło, które ukazało prawdziwy potencjał hongkońskiego kina akcji. Ze swoimi baletowymi strzelaninami, lirycznymi motywami i złożonymi moralnie postaciami, Syndykat zbrodni przekroczył granice gatunku, osiągając status dzieła sztuki. Syndykat zbrodni to historia A Jonga, płatnego zabójcy z sumieniem. A Jong jest mistrzem w swoim fachu, wykonującym swoje zlecenia z lodowatą precyzją. Jednak jego życie przybiera nieoczekiwany obrót, gdy strzelanina w nocnym klubie wymyka się spod kontroli. Przypadkowo rani piosenkarkę o imieniu Jenny, narażając ją na utratę wzroku. Targany poczuciem winy, Ah Jong przysięga podjąć się ostatniego zlecenia, aby opłacić operację Jenny. Ta decyzja wciąga go w niebezpieczną grę zdrady i zemsty. Znajduje się między młotem a kowadłem, ścigany przez triady, które go wynajęły, i policję depczącą mu po piętach. Ah Jong nie jest typowym, bezwzględnym zabójcą. To człowiek sprzeczności, zabójca o złotym sercu, poruszający się po niebezpiecznym terenie swojej profesji z moralnym kompasem, który go wyróżnia. Jego życie to ciągła walka między obowiązkiem a sumieniem, zmagająca się z każdym jego działaniem i decyzją. Kieruje się surowym kodeksem moralnym, ceniąc honor i lojalność ponad wszystko. W świecie, w którym zdrada i oszustwo są na porządku dziennym, niezłomne zasady A Jonga czynią go ewenementem. Wierzy w świętość obietnic i znaczenie dotrzymywania słowa, nawet jeśli miałoby to oznaczać narażanie się na niebezpieczeństwo. Jego poczucie obowiązku wykracza poza jego pracodawców, sięgając do wyższego zestawu zasad etycznych, których stara się przestrzegać. Prześladowany przez przemoc, którą zadał, szuka odkupienia za swoje grzechy. Twarze tych, których zabił, nawiedzają go, będąc stałym przypomnieniem krwi na jego rękach. Każde odebrane życie ciąży mu na duszy, podsycając pragnienie znalezienia sposobu na odpokutowanie za swoje czyny. Jego noce wypełniają dręczące sny, a dni nieustanne poszukiwanie odkupienia. Jego miłość do Jenny staje się katalizatorem jego przemiany, popychając go do zerwania z krwawym kręgiem.
Jenny reprezentuje promyk nadziei w jego mrocznym świecie, szansę na nowy początek. Jej niewinność i dobroć budzą w nim coś głębszego, pragnienie ochrony i pielęgnowania, a nie niszczenia. Ta miłość zmusza go do zmierzenia się z przeszłością i wyobrażenia sobie przyszłości, w której mógłby być kimś więcej niż tylko zabójcą. Pomimo swojej profesji, Ah Jong posiada głębokie poczucie człowieczeństwa. Nie jest potworem, a raczej produktem swojego otoczenia. Jego akty dobroci, choć nieliczne, ujawniają współczującą stronę, którą często ukrywa. Niezależnie od tego, czy pomaga nieznajomemu w potrzebie, czy okazuje czułość dziecku, te chwile człowieczeństwa dają wgląd w to, kim mógłby być, gdyby udało mu się uciec od cienia swojej przeszłości. Rozdziera go lojalność wobec przyjaciela i rywala, Fung Seia, oraz pragnienie lepszego życia z Jenny. Fung Sei był jego stałym towarzyszem, bratem od broni, który rozumie mrok, w którym oboje żyją. Ale Jenny oferuje promyk światła, szansę na ucieczkę od przemocy i zbudowanie czegoś czystego. Ten wewnętrzny konflikt ciąży Ah Jongowi, który zmaga się z wyborem między lojalnością a miłością. To złożona i tragiczna postać, uwięziona we własnych działaniach. Jego podróż toczy się przez ból i odkupienie, ścieżką usłaną trudnymi wyborami i poświęceniami. Historia Ah Jonga kroczącego tą krwawą ścieżką staje się przejmującym studium kondycji ludzkiej, świadectwem odwiecznej walki dobra ze złem, która toczy się w każdym z nas. Syndykat zbrodni zgłębia ponadczasowe tematy heroizmu, odkupienia i lojalności. Podróż Ah Jonga jest świadectwem siły ludzkich więzi. Nawet w najciemniejszych okolicznościach trzyma się swoich wartości i stara się odpokutować za swoje błędy. Film podważa konwencjonalne pojęcia dobra i zła, zacierając granice między przestępcą a bohaterem. Tematy poruszane w filmie głęboko rezonują z widzami, przekraczając granice kulturowe. Walka Ah Jonga o odkupienie znajduje odzwierciedlenie w widzach, przypominając nam, że nawet w obliczu przeciwności losu, nadzieja i współczucie mogą zwyciężyć. Piąta część. Pociski i braterstwo. Wizja Johna Woo. Niepowtarzalny styl reżyserski Johna Woo jest w pełni widoczny w Syndykacie zbrodni. Mistrzowsko łączy akcję z emocjami, tworząc wciągające i niezapomniane wrażenia kinowe. Zastosowanie przez Woo slow motion, przyspieszeń i dramatycznego oświetlenia potęguje wpływ sekwencji akcji, przekształcając je w balet przemocy.
Wykorzystanie przez Woo meksykańskich standoffów, strzelanin z dwóch pistoletów i tragicznych bohaterów stało się podstawą gatunku kina akcji w Hongkongu. Jego umiejętność tchnięcia emocjonalnej głębi i lirycznej wielkości w akcję wyróżnia go jako prawdziwego wizjonera. Szósta część. Współpracownicy. Wpływ Tsui Harka. Syndykat zbrodni został wyprodukowany przez Tsui Harka, kolejną kultową postać hongkońskiego kina. Znany ze swojego niekonwencjonalnego podejścia, Tsui Hark był siłą napędową branży, przesuwając granice tradycyjnego filmu. Jego niepowtarzalny styl i nowatorskie metody wywarły niezatarte piętno na tym gatunku, wpływając na niezliczonych filmowców i urzekając publiczność na całym świecie. Wpływ Tsui na film jest niezaprzeczalny. Jego umiejętność łączenia intensywnych sekwencji akcji z bogatą i emocjonalną fabułą ustanowiła nowy standard dla kina hongkońskiego. Jego współpraca z Johnem Woo przy Syndykacie Zbrodni wydobyła to, co najlepsze z obu reżyserów, czego efektem jest film zarówno wizualnie oszałamiający, jak i emocjonalnie rezonujący. Jego skłonność do innowacji i przekraczania granic kreatywności zachęciła Johna Woo do eksperymentowania i podejmowania ryzyka. Odważne podejście Tsui Harka do kręcenia filmów zainspirowało Johna Woo do zbadania nowych technik i rozwiązań narracyjnych, co ostatecznie doprowadziło do powstania jednych z najbardziej kultowych sekwencji w tej Syndykacie Zbrodni. Ich partnerstwo było idealnym połączeniem kreatywności i ambicji, wzajemnie popychając się ku nowym szczytom doskonałości filmowej. Rezultatem był film, który odniósł zarówno sukces komercyjny, jak i uznanie krytyków. Syndykat Zbrodni nie tylko urzekł widzów ekscytującymi sekwencjami akcji, ale także zyskał uznanie krytyków za emocjonalną głębię i nowatorską reżyserię. Sukces filmu ugruntował reputację Tsui Harka jako mistrza kina i jeszcze bardziej umocnił jego wpływy w branży. Własne dokonania Tsui Harka, takie jak Piraci z Hongkongu i Dawno temu w Chinach, pomogły na nowo zdefiniować kino akcji w Hongkongu. Filmy te pokazały jego umiejętność łączenia tradycyjnych narracji z nowoczesną wrażliwością filmową, zapoczątkowując nową falę filmów akcji, które były zarówno zabawne, jak i prowokujące do myślenia. Jego twórczość zainspirowała całe pokolenie filmowców i do dziś jest doceniana za trwały wpływ na ten gatunek. Ich wspólna praca nad Syndykatem Zbrodni stała się punktem zwrotnym w karierze obu reżyserów. To partnerstwo nie tylko uwypukliło ich indywidualne talenty, ale także podkreśliło siłę współpracy w tworzeniu filmów.
Razem stworzyli film, który przetrwał próbę czasu, wpływając na niezliczonych filmowców i pozostawiając trwały ślad w świecie kina. Siódma część. Globalny wpływ. Kino akcji z Hongkongu podbija świat. Syndykat zbrodni wywarł głęboki wpływ na światowe kino akcji. Sukces filmu pomógł zaprezentować filmy akcji z Hongkongu światowej publiczności, torując drogę nowej fali reżyserów i aktorów. Jego wpływ można zaobserwować w niezliczonych hollywoodzkich produkcjach, od Matrixa po Johna Wicka. Przełomowe sekwencje akcji, stylowe efekty wizualne i złożone moralnie postacie w filmie odbiły się szerokim echem wśród widzów na całym świecie. Przekroczył bariery kulturowe, stając się globalnym fenomenem i ugruntowując pozycję Hongkongu jako potęgi kina akcji. Ósma część. Trwałe dziedzictwo, ponadczasowy klasyk. Ponad 3 dekady po premierze Syndykat zbrodni pozostaje ponadczasowym klasykiem. Wyreżyserowany przez legendarnego Johna Woo, film ten urzekł publiczność intensywnymi sekwencjami akcji i wciągającą historią. Syndykat zbrodni to nie tylko film, to doświadczenie, które odcisnęło niezatarte piętno na świecie kina. Jego unikalne połączenie stylizowanej przemocy i szczerych emocji stało się punktem odniesienia dla filmów akcji na całym świecie. Jego wpływ jest nadal widoczny we współczesnych filmach akcji, a jego tematy wciąż rezonują z dzisiejszą publicznością. Filmowcy i kinomani z całego świata czerpią inspiracje z mistrzowskiej narracji i nowatorskich technik Johna Woo. Choreografia akcji, wykorzystanie slow motion i dramatycznego oświetlenia w Syndykacie zbrodni stały się kultowymi elementami, często naśladowanymi, ale rzadko dorównywanymi. Eksploracja przez film takich tematów jak lojalność, honor i odkupienie wciąż przyciąga widzów, czyniąc go aktualnym do dziś. Trwałe dziedzictwo filmu świadczy o sile wizji Johna Woo i ponadczasowej atrakcyjności kina akcji z Hongkongu. Zdolność Johna Woo do łączenia intensywnych sekwencji akcji z głęboko emocjonalną narracją uczyniła z Syndykatu zbrodni dzieło wyróżniające się w jego wybitnej filmografii. Film prezentuje nie tylko tętniącą życiem kulturę Hongkongu, ale także podkreśla uniwersalne wartości ludzkie, które nas wszystkich łączą. Syndykat zbrodni utorował drogę do międzynarodowego uznania dla wielu filmów z Hongkongu, cementując jego miejsce w historii kina. Syndykat zbrodni to nie tylko film akcji, to dzieło sztuki, które wykracza poza ramy gatunku. Jego maestria techniczna w połączeniu z wciągającą fabułą wynosi go ponad przeciętność filmów akcji. Wykorzystanie w filmie slow motion i dramatycznego oświetlenia tworzy wizualną poezję, która potęguje emocjonalny wpływ każdej sceny.
Zdolność Syndykatu Zbrodni do równoważenia akcji i sztuki uczyniła go uwielbianym klasykiem, który wciąż inspiruje filmowców i urzeka widzów. To film, który zasługuje na to, by go celebrować i studiować, ze względu na jego techniczną maestrię, emocjonalną głębię i trwały wpływ na kino światowe. Kinomani i krytycy często wskazywali na Syndykat Zbrodni jako na doskonały przykład tego, jak filmy akcji mogą być zarówno zabawne, jak i prowokujące do myślenia. Jego nowatorskie techniki i mocna narracja uczyniły go przedmiotem studiów w szkołach filmowych na całym świecie. Dziedzictwo Syndykatu Zbrodni nie ogranicza się tylko do jego sekwencji akcji, ale leży w jego zdolności do poruszania serc i umysłów widzów, co czyni go prawdziwym arcydziełem kina. Dziewiąta część. Zakończenie. Nieprzemijająca atrakcyjność Syndykatu Zbrodni. Syndykat Zbrodni jest świadectwem możliwości kina do zabawy, urzekania i skłaniania do refleksji.